O kurwa. Jeszcze nie nadeszłam nawet.
Co się spierdala? Nie rozumiem tego. Ja, ja tego nie, ja nie, nie pojmuję, co się odwala dzisiaj. Krótka piłka, ludzie, bo y, ja nie wiem, ile ja tego live'a będę w stanie robić, bo pewnie kuźwa mój organizm powie, że jest zmęczony za godzinę i padnę. Także słuchajcie, osiem gumisiów, które zostało zrobione, jest, kurde, dzisiaj do wygrania. I teraz słuchajcie, jak to będzie robione. Już wam tłumaczę, jak to będzie robione. Uruchamiamy sobie coś takiego, uruchamiamy sobie coś takiego i uruchamiamy sobie w tym momencie coś takiego, chociaż tutaj będzie o wiele mniej czasu. Teraz słuchajcie, jak to będzie wyglądało. dziesięć minut mamy na licytację pomarańczowego gumisia, you know. I po prostu w tym momencie będę spisywał po dziesięciu minutach top dzisiaj. Dlatego nie ma, że ogólnie top dzisiaj coś wygrywa. dziesięć minut jest na licytację tego gumisia i co dziesięć minut będzie licytacja kolejnego gumisia.
Szatanek kiedy live zdam i będą będzie wars.
Będzie zawsze zapisany. I tak po prostu zrobimy. dziesięć minut i co dziesięć minut spisuję top dziesięć.
Cum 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 pięć.
Fu, top dzisiaj. I jak top dzisiaj będzie spisane, jest kuźwa zapisany do danego e, gumisia, koniec, kropka, koniec tematu. Tak to będzie wyglądało, bo inaczej tego nie jestem w stanie zrobić, a kurde robić przez dwie trzy godziny live'a, żeby osiem gumisiów kuźwa rozdać, to to jest no, bez przesady, okej? Be, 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 bez przesady, bez przesady. Bez przesady, no. Najprostszy, jaki mogę tak naprawdę zrobić system, nie? Będziemy po kolei te, które są napisane. Pomarańczowy, zielony, różowy, żółty, brązowy, biały, czerwony i niebieski. Będziemy wszystkie po prostu licytować i po prostu robimy tak, że najpierw jest, teraz jest pomarańczowy i jest jeszcze siedem minut i za te siedem minut po prostu zapisuję, kto po prostu zgarnia pomarańczowego. Kolejnego gumisia. Koniec, kropka. Dziku, siema, siema, pamiętasz mnie jeszcze? Dziku oczywiście, że kojarzę.
Dziku siema siema, pamiętasz mnie jeszcze?
Jak najbardziej kojarzę. Dziękuję oczywiście, Bicu, jeszcze raz. Nie obiecuję, bo może być różnie.
Michasia Lowe, ja bym chciała pomarańczowego, będzie zapis.
Dziękuję bardzo. O, dam biały, będzie widać. To trzeba by się jakimś projektem zająć. Walcz o pomarańczowego. To walcz. Jeszcze półtorej minuty jest. Dziękuję, widzę cię, pozdrawiam Matusia. Dzięki wielkie. Dobra, dawaj, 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 dawaj. dziesięć sekund, to już raczej nikt nie przebije. To zaraz, zaraz ustawiamy, kurde, nowego. I normalnie dziku zgarnia w tym momencie pomarańczowego. I wszystko. I wszystko. Nie! Denator w ostatniej sekundzie! Cuu! Dobrze, Denator zapisuję.
Denator, ja chcę gumisia, pozdrów tą ak.
Bicu dla ciebie. Dziękuję bardzo serdecznie. Teraz top dzisiaj jest Denator i zapisujemy go jako gumisia pomarańczowego. I teraz będzie licytacja gumisia zielonego, rozumiesz? Czyli zielony. O, proszę bardzo. I teraz ustawiamy sobie normalnie czas. Od piętnastu mogę. Dlaczego? Tak się nie robi! Poczekaj, czemu ja nie mogę zdjąć na dziesięć? Ja chcę na dziesięć dać. Ja chcę na dziesięć! Ja chcę dziesięć! No kurde! Dlaczego tu jest takie coś, że mogę tylko piętnaście? No nie! No i cały plan wziął kuźwa w łeb.
Dobra, czyli od piętnastu będzie wtedy nowy, tak? Dobra, czyli czas licytacji będzie na piętnaście minut na każdego gumisia w takim razie, bo inaczej się nie wyrobię. Czyli następny będzie do trzydziestu wtedy. Dobra, to zielony będzie dłużej, proszę bardzo, no problemo. Bo słuchajcie, wiecie jak wygląda yy, donaty? Donaty są tak, że ja muszę ustawić co piętnaście minut yy, top dzisiaj. Nie mogę ustawić, kurde, y, częściej, więc co piętnaście musi minut musimy losować w takim razie, czy tam wytypowywać yy, w zwycięzcę. Denator i tak raczej wygrał, bo kurde postawił kropkę na T, ale teraz macie szesnaście minut na licytację nad zielonym. O, tak myślę, że można zrobić. I zaraz jak będzie tylko piętnaście po, czyli za dwie minuty, ustawiam po prostu yy, czas, więc wstrzymajcie się chwilę, wstrzymajcie się chwileczkę z, z donatami te dwie minuty, jak ktoś się chce klepać o, o tego i potem przez piętnaście minut, rozumiesz, yy, lecimy i, i, i lecimy z tego, z, z zielonym, nie? No. Czy wszystko jasne? Mam nadzieję. No staram się tłumaczyć jak mogę, ale, ale inaczej, inaczej nie mogę. Tylko mówię, jakby teraz będzie to lepiej zrobione. To był pierwszy test. Okej, szybko poszło, jak zwykle yy, jaj nie ogar i w ogóle. Chłopaki, dajcie chociaż jednego, proszę. Misialo, poczekaj, bo będę miał potem problem.
Mipaki dajcie chociaż.
Bo będę miał potem problem z tym wszystkim, żeby to w ogóle ogarnąć. A zaraz jak coś, to zrobię po prostu tak chyba, że, że, że nie wiem, że faktycznie dam te dziesięć kuźwa, czy ile tam donate'ów top dzisiaj i tyle, nie wiem, bo inaczej tego nie zrobię. O, i teraz się liczy od osiemnastej piętnaście, macie piętnaście minut na licytację zielonego gumisia. Po raz pierwszy robię coś takiego, to jest, jak że tak powiem, na żywca po prostu robione z randomu, jak to wyjdzie, no ciężko tak naprawdę jest to tak naprawdę ogarnąć, ale myślę, że tak będziemy po prostu robić co piętnaście minut, więc co piętnaście minut każdy gumiś, czyli policząc sobie razy osiem, czy tam razy już siedem, to ile będzie trwał live? Ty, czekaj, to jeden gumi, to dwa gumisie na pół godziny, to cztery godziny będę robił live'a? Nie, dwie godziny. <laughs> Na dobrą sprawę nie ma jak tego po prostu zrobić. Michał, że poprzedni się nie liczy, bo miała jakąś przewagę nad chłopakami, a tak w ogóle to pamiętasz, kojarzysz mnie.
Michasialowe szkoda, że poprzedni donate bym miała już jakąś przewagę nad chłopakami a złotych.
Kojarzę cię sprzed chwili, a wcześniej nie jestem do końca przekonany. Zrobimy tak, że jako, że po prostu tą zasadę włączyłem w trakcie, to ja ci i tak podliczam te, te dwadzieścia pięć, które miałaś po prostu, czyli masz pięć dych. Ja mam w pamięci tutaj Michasia Lowe bity dla ciebie, masz tą przewagę, pamiętaj. Teraz po prostu robimy tak, że, że, że następnych już będzie ogarnięte, bo myślałem, że będę w stanie dawać co dziesięć minut, ale zapomniałem, że mogę top donate ustawić jako co piętnaście minut, więc no niestety tak zlamiłem troszeczkę, ale szybko na szczęście naprawiłem swój błąd, więc nie bój się, wszystko jest git, wszystko jest dobrze i, i tyle. Czy wszystko jasne? O, ty, Lowencia zero jeden, no i se żaby wróci.
Lowencja sto jeden no i se z żaby wróciłam trzy pięćdziesiąt złotych.
<laughs> Dziękuję bardzo, bit dla ciebie, dzięki wielkie. sześćdziesiąt złotych miała, no właśnie mówię, że Michasia Lowe w każdym razie by była, by, by prowadziła. Bo teraz się zrobiła, ja nie wiedziałem, że ktoś tak przebije, kuźwa, w ten sposób, no. Żeście mi rozwalili tym donatem teraz. <laughs> Nie, co?
Wiki lubi jaja mi napierdol jest rakieta dla mnie czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Tobie się kuźwa cyferki nie popierdziuliły? Kuźwa jeden złoty i by, i by walnęła legendarne. Co ty żeś zrobiła, kobieto? Co jest grane, goddammit? Jak to najdroższy gumiś chyba będzie. Ja pitole! Jezu! Michasialowe!
Michasialowe czuję, że będą nici z gumisia dla mnie smuteczek dwadzieścia pięć złotych.
Dziękuję bardzo. No ja nic nie porada, zobacz co ona zrobiła. Ja to nie, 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 to się nie. To się dziękuję Michasialowe. Poczekaj! Halo! Tak się nie robi! Kuźwa, czekaj, teraz muszę nowe odliczanie. Jezus Maria, co zrobiła? Ja pitole, ty, ja, ja, okej. W mordę kopane! Jezu, co ty zrobiłaś w ogóle? Ej, naprawdę, to by się chyba kuźwa cyferki popierdziuliły, ej. No tak, tak lekko bym powiedział, nie? No, no, no przecież, że się pomyliło. <laughs> Jezus Maria, no co? Ja nie mogę. Dobra, zmieniamy kolor gumisia na różowy. Ja, ja nie wiem, co się stało. Szczerze, naprawdę, nie sądziłem, że się odpierdziuli coś takiego. Naprawdę. Jest w ogóle siedemdziesiąt siedem procent! dwa procent żeś wbi... Jezus Maria. To jest nie to, to, nie to, nie do pomyślenia w ogóle. To jest... Boże. Rakieta dla Wiki lubi Liaja. Dajcie, drodzy koledzy i koleżanki, jednego gumisia, reszta będzie dla was.
Dziku dajcie drodzy koledzy i koleżanki jednego gumisia, reszta będzie dla was trzydzieści złotych.
<laughs> Dziękuję, dziku, biciu dla ciebie, pozdrawiam serdecznie. Jak widzisz, to jest czyste zrządzenie losu. Ja nie mam na to totalnie w ogóle żadnego wpływu i ludzie robią po prostu co... A, nie wiem. O, i wszystko, i patrz, i teraz...
Kogoś tu chyba popierdoliło.
Co jest grane? Co jest grane? Wiki do cholery!
Wiki lubi jaja leci rakietę sześćset złotych.
To miała być licytacja, kuwa, o gumisie, no.
Michasialowe kolejny donate wysłany w nieodpowiednim momencie, to może chociaż różowego dacie wygrać co dwadzieścia pięć złotych.
No co jest? Michasialowe, przepraszam cię bardzo, przepraszam was wszystkich. Ja nie wiem, co to Wiki odpierdziela dzisiaj. Ja nie wiem, co to Wiki od... Ja nie mam siły na to. To mnie przerasta za dużo. Nie no, to jest... Jezus Maria, Wiki!
Czyli co, rozumiem, że mam zapisać Wiki na kolejnym gumisiu? Wiki, musisz... Nie, cze, po, moment. Wiki, podwójny bituś oczywiście. Pozdrawiam serdecznie. Wiki, zrób mi jedną przysługę. Mini, minimalny donator z wyjaśnieniami, czy mogę oddać różowego komuś innemu, na przykład Dzikowi albo, albo Michasilowe, bo oni próbują cały czas i nie mogą wygrać. Daj mi proszę cię znać, bo ty przebijasz kuźwa tak przerąbanie. Już se zapisałem, że będzie rakieta dla ciebie, zrobię. Zrobię, kuźwa, zapisałem, obiecuję, ale kuźwa miały być te, miało być klepanie o gumisie, a ja... A ja, no co ja? Ja potem włączę to dzisiaj takie ogólne, to zobaczymy, co się dzisiaj stegowało. Co to za donaty? Ty dwa donaty? What the fuck, ej? No przecież to jest niemożliwe w ogóle. A, co, co jest grane w ogóle? No przecież to jest dwoma donatami, kurde. Dwoma donatami. No to, to, to chyba nie. No chyba nie. No nie wiem. Nie wiem, co się dzieje, nie pytajcie mnie. Tylko mówię, ja bym, ja bym kuwa porozdawał też innym ludziom, nie? To zrobimy chyba zaraz tak, że włączę taką listę. Michasialowa na pewno tam będzie i będzie tam Dziku i ja tam pozapisuję po prostu, nie? Żeby, żeby, żeby tam było, nie? No. No, no. Dobra, ludy, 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 bo to nie przejdzie.
Lovers sto jeden to nie fajn C.
Robimy tak. Dziękuję bardzo, Piciu, dla ciebie. To nie przejdzie, robimy tak. Już wam mówię, żeby, żeby kuźwa sprawiedliwości stało się zadość, bo ja się nie spodziewałem, że tu się dzisiaj takie kuźwa rzeczy odpierdziulą. Robimy tak. Wchodzę se w szablony, wchodzę se w szablon yy, top dzisiaj. Wyświetlamy osiem donatorów. Top dzisiaj trzeba odświeżyć, bo to jest kuźwa niepojęte. Będzie lista, którą dam po prostu gdzieś tutaj, no bo inaczej za bardzo nie jestem w stanie. Tak się prezentuje sama topka. I tak zrobimy, że po prostu zapiszę, no przepiszę po prostu randomowo do gumisiów te yy, niki z topki, bo ja inaczej tego nie zrobię. Jak będzie jedno top dzisiaj, to po prostu nie da się tego ogarnąć, nie? Jakby to jest... Także ta, tak, tak zrobimy. Myślę, że to będzie najbardziej sprawiedliwe. Myślę, że tak będzie najbardziej sprawiedliwe, bo jak tak zrobimy, to każda osoba, która dzisiaj dała tego, no tam, yy, donate'a, będzie w tej topce przez długi czas, bo zobaczcie, Michasia Lowe na przykład sto dwadzieścia złotych, więc mi się wydaje, że spokojnie i tak dawno powinno mieć tego, tego gumisia. Wydaje mi się, że tak zrobimy, ok? Wyłączymy w takim razie. Tak, gumisie rozdaje Seba, dzięki wielkie.
Seba.
Dziękuję bardzo, Piciu, dla ciebie, dzięki wielkie. Robimy po prostu tak, że live do godziny dwudziestej i o godzinie dwudziestej spiszemy sobie te wszystkie tutaj niki, jak one po prostu będą i według tego po prostu sobie pozapisujemy. Bo inaczej tego nie da rady zrobić, po prostu zobaczcie, co się dzieje tutaj!
Jest kuźwa siedemdziesiąt dziewięć procent celu.
Lożencja sto jeden różowy jest mój trzy pięć.
Holy shit! No przecie to się nie kalkuluje, no. What the hell? Dziękuję bardzo, Piczu, dla ciebie, pozdrawiam serdecznie. Nie, jakby, jakby, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Michasia Lowy, myślę, że różowego ci zaklepię, bo od samego początku walczysz i, i próbujesz.
Michasia Lowe, ja bym bardzo chciała chociaż tego różowego staram.
Dziku, jak się utrzyma, też jakiegoś tam dostanie w jakiejś tam kolejności po prostu kolejnego i tyle. Że potem na przykład osoby, które donatowały, a można o smaku truskawkowym. Nie wiem, czy taki jest.
osiemdziesiąt jeden, a można o smaku truskawkowym trzydzieści złotych.
<laughs> Dzięki wielkie, Piczu, dla ciebie. Pozdrawiam serdecznie. Bo to nie jest takie...
Wiki lubi jaja, gumisie są moje sześćset złotych. Kamileczek Elo trzydzieści złotych.
Elo. Każdy, kto będzie w tej liście, ma zagwarantowanego gumisia, nic innego nie zrobił.
siedem złotych.
No kuźwa, trzy legendarne? Dzień dobry, Wiścia.
Wiśnia sto jedenaście znowu.
Piciu dla ciebie. Jezu, wi- Nie, nie, moment, moment, moment. Moment, kuźwa, trzy legendarne mi wleciały w przeciągu czterdziestu, nie, pięćdziesięciu minut. Moment. Zaraz przyjdę.
D, a może ananasowy jak w piosence o pizzy X D dziesięć złotych.
Co? A to, to dzisiaj?
Tak, dzisiaj!
Co ona tworzy? Ty ile? Tysiąc trzy? Ja pitole.
Trzema donatami.
Trzema to ile w jednym? Bo pięćset musiało być.
W jednym było prawie pięćset, drugim sześćset, trzecim sześćset.
No właśnie. Masakra.
You see this? To miała być walka o gumisie, kuźwa. Po prostu jakby...
Co tworzy?
Nie, nie rozumiem. Nie, nie rozumiem po prostu tego.
Dała hajsu i tak.
Nie mam pojęcia, Wiśnia, co tu się odjada. Ja nie mam pojęcia, naprawdę.
Wiśnia sto jedenaście co tu się odjanie
Nie, chciałbym wiedzieć, ale nie wiem. pięćdziesiąt minut się wbiło pięć procent celu, nie? Jakby, jakby to jest, to jest niepojęte dla mnie. Dziękuję bardzo, Piczuś, dla ciebie, pozdrawiam serdecznie. O godzinie dwudziestej, czyli za godzinę i dziesięć minut, wszystkie te osoby po prostu będą... Y, o, o...
Co tu się odpierdala?
No what the fuck, no Wiki, halo! No co?
Surprise, motherfucker.
No przy... to co jest?
Jak?
No co?
No, no ale, no ale, no, no ale...
Ile, ile, ile?
Wiki lubi jaja, ja chcę dwa gumisie tysiąc sto jedenaście złotych.
O kurwa. Jeszcze nie nadeszłam nawet.
Co się odpierdala?
Nie wiem.
Nie rozumiem tego. Ja, ja tego nie, ja nie, nie pojmuję, co się odwala tutaj.
Jak to? Jezu, ile ona się procent wbiła. Masakra. <laughs>
Lord Ksys z Wiki, jak dawałem ci kieszonkowe, to mówiłem, żeby na donatę nie szły, bo mówiłem X D, a ty trzy legendy wysyłasz.
<laughs> Kieszonkowe.
Zawiodłem się na tobie, a tak na serio to chylę czoła, d jestem pełen podziwu, pozdrawiam pięćdziesiąt złotych.
O! Jezu, co się dzieje dzisiaj? Jezus, przecież to jest... No przecież to jest, to jest... No to jest nie... To jest...
Kamileczek oboze trzydzieści złotych.
Ale to jest, kurde, to jest coś, ale... No nie! Dziękuję, Kamileczek, musisz lecieć. No to... Diamentowego gumisia. O! <laughs> No co? Ja!
Alterat ta ma co ja gorszy mam być X D pięćdziesiąt złotych.
Nie dam rady, nie dam rady. Nerwowo nie dam rady dzisiaj, po prostu nie dam rady. Nie dam rady.
Wisnia sto jedenaście ja co tu się właśnie od o i sorry ząb słownictwo trzydzieści złotych.
Dziękuję. Jezu, ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Jezus Maria, co jest grane? Moment, ja, ja nie mo- ja nie mogę, ja nie mogę. Ja nie mogę prowadzić live'a, nie jestem w stanie prowadzić live'a, po prostu. Nie jestem w stanie. Ludzie, na początku live'a było siedemdziesiąt pięć procent, teraz jest osiemdziesiąt trzy procent. What the fuck? Co jest grane? Ej, wybacz mi, naprawdę. Ja, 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 mu, ja, mu, ja muszę to sprawdzić. Ja muszę, to, to się kuźwa nie dzieje. Takie rzeczy się nie dzieją. No nie ma opcji w ogóle. To się kuźwa nie dzieje.
Ja to muszę, ja to muszę sprawdzić. Alfera Steam, dziękuję serdecznie po raz kolejny.
Alpera Steam o trzydzieści złotych.
osiemdziesiąt cztery już jest, no co jest grane? Jezus Maria, no co jest? No nie rozumiem tego. Kuźwa, to jest kuźwa nawet dla mnie za dużo, nie? To jest nawet dla mnie za dużo. No nie, no to nie są fejkowe. Ja wam mówię, to nie są fejkowe, bo fejkowy donate jak był, to od razu było widać, że tam było tam na minusie i tak dalej i to nie było podliczone. To nie są fejkowe donaty, to są prawdziwe. Prawdziwe, kuwa, które są, rozumiesz? To jest... To jest chore. To jest po prostu chore. To jest chore. Tak, diamentowy gumiś jak nic. Wiki, ja ci zrobię diamentowego, okej? Takiego największego, który tam będzie stał na czele, kuźwa, ponad królem. To będzie taki starszy y, y, gumiś, który przewodzi królem i wszystkimi tymi. Taki, wiesz, nad królem taki, wiesz, najważniejszy taki. Zrób, co? Chmur, chmurę na gumisia i na chmurze tego diamentowego. O, tak, to, to, to jest taki gumiś Bóg będzie. O, ta, ty, robimy, robimy gumisia Boga. <laughs> Robimy gumisia Boga. Walić kuźwa lejec banów na razie. Gumiś Bóg trzeba zrobić. <laughs> Ja pierdzielę. Nie, nie mam złotych bloków, jestem biedny. I cyk stuwa, dziękuję Alfer Steam, biciu dla ciebie, pozdrawiam serdecznie.
Alpera Steam i cyk do
Zrobimy potem tak, że będzie dziewięć ników i osiem ników będzie y, ten, a Wiki będzie miała tego specjalnego, okej? Tak zrobimy. Tak myślę, że będzie spoko, czekajcie, wchodzę sobie tutaj, ilość donatorów dziewięć. Dobra, czekajcie, odświeżymy sobie to. O, dziewięć ników jest. Dobra.
Flowencja sto jeden no kurde nieładnie trzy tysiące sto złotych.
Dziękuję, Lowancja, widzę dla ciebie. Pozdrawiam serdecznie, dzięki wielkie. Spoko, ja Marylowi to prześlę, ja powiem, panie, to jest w trybie now ma być montowane, rozumiesz? W trybie kuźwa natychmiastowym po prostu ma być to montowane. Ja to mam mieć na wczoraj. <laughs> To będzie kuźwa najbardziej premium zlecenie, jakie, jakie w ogóle ma. Masakra po prostu. Żeby kuźwa w jedną godzinę coś takiego zrobić, to jest... To jest, nie, to jest... Uff. Mi się momentalnie słabo zrobiło. Ja sam nie wiedziałem, czy ja mam płakać, czy ja mam krzyczeć z radości, czy ja mam, czy ja mam, co ja mam zrobić, kuźwa. Nogi mnie się trzęsły, wszystko. A idź! Tyle emocji naraz, kuźwa, to ja dawno żem nie miał, nie? Spoczkę, jak życie mija. Bardzo dobrze, Kora, dziękuję.
Kora.
Biciu dla ciebie, dziękuję, Kora. Dzięki wielkie. Dodawać różne wasze pomysły, okej? Elo! Dziękuję, Pretty Psycho!
Protyps zero L O pięćdziesiąt.
Pozdrawiam serdecznie! Dobra, damy sobie tutaj...
Pretty Psycho!
Pret psych zero a ja mogę tego czerwono-czarnego misia gumisia X D pięćdziesiąt złotych.
Potem się będę po kolei pytał każdej osoby po prostu. Jeżeli ktoś nie, nie, nie powie, no to będę po prostu jakoś randomowo przydzielał. Także będę pytał wszystkich po kolei z donatorów, kto, kto się, kto, komu się nie, kto się nie odezwie po prostu, jakiego chce, no to... Także fajnie by było jakby jeszcze ewentualnie osoby, które tutaj są na przykład, czyli na przykład Lowancja, jeżeli masz wytypowanego jakiegoś gumisia, którego byś chciała, to bardzo by fajnie było, jakbyś jakoś mi dała znać, jakimś najmniejszym jakimś donatem coś, to by było bardzo spoko, bo na pewno będziesz pierwsza. Król był wybrany jeszcze na jakimś innym live'ie, nie? Kamileczek chce pomarańczowy, dobra, to będę pamiętał, że chcesz pomarańczowy.
Kamileczek chce pomarańcz.
Dzięki wielkie, biczu dla ciebie. Dobra, yy, tutaj glowstone. Wiście są koloru bordowego, chcę bordowego, jak nie masz, to czerwony.
Wiśnia sto jedenaście wiśnie są koloru bordowego, więc chcę bordowego, a jak nie masz to czerwony trzydzieści złotych.
No to mamy problem, bo czekaj, Wiśnia, ty jesteś który? Dobra, ty jesteś nad Pretty Psycho, więc teoretycznie masz do tego większe prawo po kolei, nie? No to... Bo i Pretty Psycho chce czerwonego, i ty chcesz czerwonego, no i będzie, będzie problem. Ja, ja czuję, że będzie problem. Dzięki wielkie, bić za ciebie, Wiśnia, pozdrawiam. Yy... Dajcie mnie też coś, <laughs> proszę.
Kora dajcie mnie też coś proszę trzy trzydzieści pięć złotych.
Kora jest na ósmym miejscu, także no... Nie wiadomo, co się będzie działo, nie wiadomo. Jeszcze live'a jest co najmniej pół godziny, więc jeszcze się możecie klepać. A nawet więcej niż pół godziny, bo zanim zrobię tego boga gumisia, to jeszcze trochę to potrwa. Dzięki wielkie, widzę cię, Kora. Pozdrawiam serdecznie. E... Pretty Psycho! A, już nie jest.
Pret psych zero już nie jest X D czerwono-czarny to moje kolory X D nie oddam P pięćdziesiąt złotych.
Czerwono-czarny to moje kolory nie oddam. Dobrze, no to Pretty Psycho, yy, pamiętam, osiemdziesiąt pięć procent, dziesięć procent w półtorej godziny biło celu. dziesięć kuźwa procent. Jak coś, to się podniesie tą głowę, no problemu. Nie tam obojętnie wybredny nie jestem, czekam i tak.
Seba osiem am obojętnie, wybredny nie X D, czekam i tak na mój pociąg X D dwadzieścia złotych.
A właśnie, bo ty chciałeś ten pociąg. Ty wiesz, że ja nie zapisałem chyba, że ty chciałeś pociąg? Tylko zapisałem budowlę. Dobrze, żeś mi teraz, kurde, przypomniał, poważnie, nie pamiętałem, bo to chyba żeśmy po live chyba gadali o tym, albo coś, nie wiem. Dziękuję bardzo, Seba, biciu dla ciebie. Dobra. dwudziesta wybija, dobrze. dwudziesta wybiła, to zapiszę sobie wszystko, żeby nie było. Zapisujemy sobie tutaj wszystkich. Myk. Bóg Gumiś, albo gumisiów. Bóg gumisiów. Wiki lubi li, a ja. A. Okej, Wiki lubi jaje. Jest. Dobra, zapisało. Dobra, wydaje mi się, że tak. Pomarańczowy na pewno na ciemnym, bo widać było, jak wygląda na jasnym, więc to będzie na pewno na ciemnym. Czyli lecimy. Pomarańczka imienia Kamileczek. Dobra. I dajemy ciebie, hopie, tutaj na pomarańczowy. No i wszystko ładnie widać. Dobra. Zielonek imienia W i syny i A A sto jedenaście, tak? Tak, no, dobrze, dobrze, dobrze. O, ładnie bardzo widać zielony, super, dobra. Różyczka, Michasia Lowe. Dobrze pisałem? Michasia Lowe. To jest!
Dobra, i różowy. Pyk, no i pięknie widać, dobra. Cytrynka, albo cytrynek, o, cytrynek. A, L, P, H, E, R, A, T, Z, T, E, A, M. I bierzemy sobie żółty, pyk, też pięknie widać, dobra. Brązowy miał się nazywać kakałko. Kakałek! <laughs> Kakałek! Loweny, oj, loweny, C, I, A, sto jeden. Lowencja sto jeden. Dobra. I brązowy. O, no i spoko, widać, dobra. Ptasie mleczko. Denator. A tam źle brzmi. Kakałek bardzo dobrze brzmi, tak słodziaśnie. <laughs> Truskawek. Pyry, oj, pyry, e, ty, ty, y, podłoga, p, s, y, ho. Chyba dobrze napisałem. Miałem nadzieję, że dobrze napisałem. Myk, na czerwono, elegancko. Bloom. Seba osiemdziesiąt jeden. Pyk. Tak, będzie ładnie. Wszyscy są podpisani i teraz, tak jak mówiłem, będę po prostu robił tutaj sobie jakiś, wiecie, zrobię sobie coś ala taki, wiecie, dywanik czy coś, żeby to ładnie wyglądało. Tutaj jakiś zrobimy, nie wiem, jakiś taki, taki płotek, coś ala taki płotek, żeby oni sobie siedzieli w takim, w takim, w takim swoim kręgu, powiedzmy, nie? Czy coś w tym stylu, chociaż oni tak mieli właśnie siedzieć jakby w lesie, więc może ewentualnie jakieś drzewa tu zrobimy, żeby po prostu sobie było takie coś na przykład, bo takie wysokie będą, bo jakoś takich trochę ukryją. I zrobimy oczywiście sobie tutaj ścieżkę do króla gumisiów, nie? Fajnie to wygląda, jak jest tutaj król gumisiów, a nad nim tak, taki kurde, świecący z diamentów w ogóle Bóg gumisiów. <laughs> No. No elegancko.